Niniejsza płyta jest kilkunastominutowym nagraniem o charakterze informacyjnym, przedstawiającym firmę MonaVie. MonaVie jest producentem napojów funkcjonalnych i oferuje swoim klientom wysokiej jakości produkty zdrowotne, a poprzez niestandardowy sposób dystrybucji daje możliwość utworzenia źródła dochodu dla osób fizycznych. Dochód jest uzależniony od zaangażowania. Na liście wynagrodzeń w firmie MonaVie znajduje się kilkadziesiąt tysięcy ludzi, którzy zarabiają równowartość od kilkuset do kilkudziesięciu tysięcy złotych, a zarobki rekordzistów przekraczają milion złotych miesięcznie.
Witam Państwa, z tej strony Piotr Mosio, niebieski kierownik diamentowy. Na pewno popatrzyliście na film numer jeden, Twoje pierwsze spojrzenie, albo zobaczyliście jakiś inny materiał odnośnie firmy MonaVie i zastanawiacie się Wy, w jaki sposób Wy możecie skorzystać na tym projekcie. Prawdopodobnie do tej pory widzieliście oficjalny wykaz zarobków z firmy MonaVie, ustaliliście, jakiego typu pieniądze by Was interesowały, żeby opłacało się zaangażować Wasz czas i energię, wysiłek w ten projekt. Um, I widzicie, z tą pozycją związana jest tak samo, z tym przychodem związana jest dana pozycja, nazwa, czy chcecie zajmować stanowisko kierownicze. Um, I w tym momencie damy Wam informację, co Wy potrzebujecie zrobić, żeby dojść do tego typu zarobków. Tak jak Wam od razu powiedziałem, firma MonaVie nie oferuje pracy na etacie, oferuje oferujemy ludziom współpracę i dzięki temu Wy, nie rezygnując z obecnego zajęcia, dopasowując to do obecnego zajęcia, możecie zbudować drugie źródło przychodu, które z czasem może przekształcić się w Wasze pierwsze źródło przychodu. W jaki sposób Wy możecie skorzystać na tej szansie? Promujemy przez reklamę, przez polecenia produkt MonaVie. I teraz dużo ludzi myśli o to, o to, że w samym programie chodzi o to, żeby sprzedawać ten produkt. Ja na początku myślałem tak samo, wiem co czujecie, ale kiedy zobaczyłem po prostu, jak wygląda zarabianie pieniędzy w firmie MonaVie, w tym momencie byłem dokładnie zszokowany i stwierdziłem, że robiłem, polecałem różnego, różnego rodzaju projekty, różnego rodzaju produkty, usługi, a przez całe swoje życie, tak? Ale nigdy nikt mi do tej pory nie zapłacił. Teraz a zobaczmy, w jaki sposób wygląda to w firmie MonaVie. Sugerujemy tak samo, żebyście wy, na przykład mimo tego, że firma nie mówi, że potrzebujecie zakupować jakieś produkty, ale żebyście zrobili tego typu rzecz. Jeżeli ja na przykład nie używałbym tych produktów, a mówiłbym wam, ja tego nie piję, ale wy to pijcie, jak byście się czuli? W tym momencie dużo ludzi mówi, no rzeczywiście. Um, dlatego my nie jesteśmy po prostu sprzedawcami, a mamy płacone za polecenia, promujemy. Hasłem w naszej firmie jest pij, poczuj, podziel się. Jest to produkt, który nie ma szacunku do każdego, bez względu na to, jak ktoś zaczyna używać te produkty, a czy ktoś jest nauczycielem, profesorem, prowadzi swój własny biznes, to potem dzieli się informacją o tych produktach tak czy tak. Dlaczego? Po prostu w naturalny sposób ludzie czują się lepiej i mówią o tym.
Nie musisz być poszukiwaczem na miarę Indiana Jones, by zdobyć owoc jagody acai prosto z brazylijskiej dżungli.
Nazywam się Andrzej Supron. Przez wiele lat byłem sportowcem w dyscyplinie sportu zapasy w stylu klasycznym. W trakcie swojej prawie dwudziestopięcioletniej kariery zdobyłem szesnaście medali na Mistrzostwach Europy, Świata i Igrzyskach Olimpijskich. Pięć razy stałem na najwyższym podium. Żałuję, że nie wtedy nie było tego produktu MonaVie. Jest to produkt, który powoduje przemianę materii, czyli automatycznie poprawia całą wydolność organizmu, co jest bardzo ważne dla sportowca wyczynowego. No i oczywiście jest to suplement diety.
Jestem lekkoatletką, także głównym moim zajęciem jest sport. W związku z moją kontuzją wcześniejszą postanowiłam jakoś rozerwać się. Zaproponowano mi udział w Tańcu z Gwiazdami. Ostatnio jestem zachwycona produktem MonaVie, który stosuję od miesiąca i czuję się fantastycznie. Dodaje mi dużo energii. Byłam sama zaskoczona.
Które jest na co dzień ze mną i ten produkt właśnie piję zawsze rano i wieczorem. Jakby pozwala mi zdecydowanie poczuć się lepiej, czuję lepszy komfort. Na pewno taki MonaVie polecam wszystkim, bo to jest taki suplement diety i to jest takie właśnie dostarczenie tych niezbędnych witamin na każdy dzień.
Od jakiegoś czasu piję sok z brazylijskiej jagody, gdzie no, na początku tak dosyć z dystansem do tego podchodziłem i wydawało mi się, że to mi raczej nie pomoże. Po jakimś czasie okazało się, że jednak pomaga. Ja piję, jak i moja cała rodzina.
A mi na samym początku bardzo łatwo było budować biznes i zapraszać ludzi do biznesu, e, gdzie wszystko, o czym ja mówię do ludzi, to sporządziłem listę ludzi, z którymi chciałem na ten temat porozmawiać na początku i powiedziałem im, słuchajcie, wierzę, że wy, być może wy jesteście całkowicie usatysfakcjonowani z obecnych zarobków, z obecnego biznesu, z obecnej pracy, ale chcę wam o tym powiedzieć, żebyście nie mieli do mnie pretensji, jak ja zacznę zarabiać na tym dobre pieniądze, że wam o tym nie powiedziałem. I w tym momencie pokazałem im biznes, do niektórych ludzi powiedziałem, słuchaj, czy jeśli byłby konkretny, sensowny biznes, wchodziłyby w grę właściwe pieniądze, nie musiałbyś rezygnować z obecnego zajęcia i nie zajmowałoby to dużo czasu, to czy byłbyś otwarty, żeby się temu przyjrzeć? W tym momencie każdy zapytał się mnie, co to jest. Ja za, oczywiście powiedziałem, czy słyszałeś o MonaVie? Ktoś powiedział nie. Ja pokazałem mu informację, wideo tego typu, to może być osobiste spotkanie, to może być konferencja internetowa. Być może możecie być zaproszeni na prywatną, na prywatną prezentację biznesową. Biznes. Ja wchodzę do firmy i kupiłem sobie na przykład osiem butelek. Wtedy zarobiliście czterdzieści dolarów. Musicie przeliczyć sobie to na złotówki czy na jakąkolwiek inną walutę. A dlaczego? Ponieważ firma sprzedała mi osiem butelek. Dzwonicie do swojego najlepszego przyjaciela, a powiedzmy do przyjaciela Sławka, zrobiliście to samo, zapytaliście go, czy jest zainteresowany zarabianiem pieniędzy, jemu się to spodobało, popatrzył na biznes, wchodzi, przypuśćmy, że on kupił sobie też tylko osiem butelek produktu, chciał zacząć wolno, a w tym momencie zarobiliście kolejne czterdzieści dolarów. Wy wasze dwie butelki a, pijecie za darmo. Dlaczego? Ponieważ potrzebujecie dwie butelki na miesiąc, zarobiliście więcej, aniżeli zainwestowaliście w dwie butelki dla siebie, dla swojego własnego użytku, pijecie za darmo. Teraz co ja chcę zrobić w tym momencie? Ja w tym momencie też chcę pić produkty za darmo. Co, ro- co robię? Dzwonię do swoich dwóch przyjaciół, I w tym momencie powielamy ten system. Wasz najlepszy przyjaciel Sławek dzwoni do swoich dwóch przyjaciół, robi to samo i w tym momencie wy zarobiliście summa summarum dwieście dwadzieścia dolarów. Co dalej trzeba zrobić? Trzeba zrobić to jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, do momentu, dopóki nie będziecie zadowoleni po prostu z waszych zarobków, że możecie zarobić wprowadzając dwóch kolejnych ludzi, pomagając im wprowadzić dwóch ludzi, a kolejne dwieście dwadzieścia dolarów. Budujemy dwa zespoły, jeden zespół, lewy zespół i prawy zespół. W momencie im więcej jest ludzi, tym większe są obroty w waszym zespole i tym więcej wy zarabiacie pieniędzy. Jeżeli macie jedną poważną osobę z lewej strony, jedną poważną osobę z prawej strony, która produkuje naprawdę duże obroty, w tym momencie dla was to oznacza duże pieniądze. Ponieważ firma płaci, płaci pięć procent z obrotu, który się równoważy w lewym zespole i w prawym zespole, albo innymi słowy dziesięć procent ze słabszego zespołu. Chodzi o to, żeby pomagać a, ludziom w twojej organizacji. Cokolwiek ci ludzie produkują, za to, że wy powiedzieliście im raz jednorazowo o tym, cokolwiek oni robią przez kolejne lata całe, wy zarabiacie na tym pieniądze. Pamiętacie, kiedy powiedziałem pracuj, popracuj przez rok, dwa, pięć, przez sezon, a mniej płacone przez wiele lat? To dokładnie jest tego typu a, a biznes. Pomóż dwóm ludziom. Twój cel to znaleźć dwóch partnerów. A, mówimy często tak, znajdź i pomóż dwóch ludzi, którzy potraktują ten temat poważnie, albo pracuj przez czterdzieści lat. Pracuj na etacie przez czterdzieści lat. Co dzieje się dalej? Kiedy ja wystartowałem w swoim biznesie, zacząłem od przyjaciół, znajomych, rodziny, potem poszedłem do ludzi, których nie znałem z tym tematem um, i pokazałem im dany biznes. Mój biznes w rok czasu wyskoczył na, na osiem rynków świata. Miałem ponad tysiąc ludzi w swojej organizacji i osiągnąłem pozycję niebieskiego kierownika diamentowego, Blue Diamond Executive, a z firmą MonaVie. Mam ludzi w Japonii, ludzie mówią teraz tak, ale ja nie znam osobiście nikogo w Japonii. Ja mówię tak, ja też nie znałem nikogo w Japonii, ale wprowadziłem człowieka w Polsce, który znał kogoś w Japonii. Dostępne są w firmie tak samo różnego rodzaju wycieczki. Wielu moich partnerów a, w tym momencie wyjechało już do Stanów Zjednoczonych, a, do szwajcarskiej wioski, wszystko płatne przez firmę. Dla ludzi na pozycjach diamentowych i powyżej a, są a, kierowników diamentowych, a, są wycieczki tak samo na Hawaje co roku, wszystko płatne przez firmę. Wszystko, co w tym momencie ty potrzebujesz zrobić, to wrócić się, się do osoby, która przedstawiła cię do tej koncepcji, powiedzieć jej, co ci się najbardziej podobało. I w tym momencie ta osoba powie ci, co potrzebujemy dalej zrobić, w jaki sposób ty możesz zacząć. Jest kilka różnych pozycji. Jeśli jesteś naprawdę zajęty, w tym momencie możesz zająć sobie pozycję w firmie, rekomendować po prostu ludzi do firmy i to wszystko tak samo dla ciebie będzie to finansowo atrakcyjne. Jeżeli chcesz zacząć budować biznes szybko, sugeruję zamówienie sześć paczek lub trzy paczki, a w tym momencie po prostu jest większa dynamika. Zastanów się, czy chcesz zacząć szybko, czy wolno, czy chcesz zacząć zarobić trochę, czy dużo. Odpowiedz tej osobie po prostu, jakiego typu pieniądze chcesz z tą firmą zarobić i, i pokażemy Ci dokładny plan działania. Dziękuję Ci bardzo i mam nadzieję, do zobaczenia.